Cześć, tutaj Futbol Ever. Dzisiaj y, poopowiadam Wam trochę ciekawostek piłkarskich. Zapraszam. Na pierwszy rzut idzie Louis Tomlinson, który właśnie dołączył do klubu Doncaster. Y, zdziwienie u mnie jest takie, że One Direction gra w nogę. Dobrze, następna ciekawostka jest to, że Kamil, y, Mateusz Klich y, za posiadanie trawki, za zażywanie ma roczną dyskwalifikację z klubu i także z reprezentacji. Trzecią ciekawostką będzie nowy tatuaż y, trenera The Blues. Na tatuażu napisane są imiona jego córki, żony i syna menadżera The Blues. Pierwsze imię na tym to Tami, czyli jego żona. Dalej jest Tita, jego córka. I ostatnie imię to Zuka, syn menadżera The Blues. To by było na tyle, na razie i cześć.